Szanowni Państwo, nazywam się Krzysztof Koźmiński, jestem radcą prawnym, doktorem habilitowanym nauk prawnych oraz prezesem Fundacji Laboratorium Prawa i Gospodarki. Zapraszam do zapoznania się z informacjami dotyczącymi regulaminu studiów oraz regulaminu szkoły doktorskiej. Materiał został przygotowany w ramach kampanii edukacyjnej Rzecznicy Praw, prowadzonej w związku z projektem Laboratorium Prawa dla studentów i doktorantów. Projekt realizowany jest jako zadanie publiczne współfinansowane ze środków Ministerstwa Edukacji i Nauki otrzymanych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w ramach konkursu Organizowanie i animowanie działań na rzecz środowiska akademickiego. Regulamin studiów to jeden z najważniejszych aktów prawnych dla studentów. Z kolei regulamin szkoły doktorskiej pełni analogiczną rolę, jest równie istotny dla doktorantów. Przed rozpoczęciem kształcenia warto zapoznać się z tymi aktami. Zarówno regulamin studiów, jak i regulamin szkoły doktorskiej są aktami prawa wewnętrznego. Oznacza to, że choć mają formalnie niższą moc prawną od obowiązującej ustawy, aktualnie jest nią ustawa z dnia dwudziestego lipca dwa tysiące osiemnastego roku Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce, i muszą być z nią zgodne, jednocześnie są bardziej szczegółowe i doprecyzowują ogólne rozwiązania ustawowe. Co więcej, każda uczelnia wyższa dysponuje pewnym zakresem swobody w zakresie kształtu regulaminów, a zatem nieco inne regulacje obowiązują na przykład studentów Uniwersytetu Jagiellońskiego, Uniwersytetu Warszawskiego czy Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Trzeba też pamiętać, że prawo stanowi system, czyli spójny układ wielu elementów, co oznacza w praktyce, że różne akty, na przykład ustawa, regulamin, powinny być czytane łącznie i na podstawie interpretacji wielu przepisów ustalić można finalną sytuację prawną, czyli zrekonstruować nałożone prawa i obowiązki. Nie należy zapominać też, że również konstytucja wyznacza w pewnym zakresie sytuację studentów i doktorantów. Na przykład artykuł siedemdziesiąty ustęp piąty Konstytucji wspomina o autonomii szkół wyższych na zasadach określonych w ustawie. Jednym z przejawów tej autonomii jest właśnie to, że poszczególne szkoły wyższe mają sporo samodzielności w zakresie określenia treści regulaminów. Zgodnie z ustawą Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce, regulamin studiów określa organizację studiów oraz związane z nimi prawa i obowiązki studenta. Regulamin studiów jest uchwalany co najmniej na pięć miesięcy przed rozpoczęciem roku akademickiego. Regulamin studiów wymaga uzgodnienia z samorządem studenckim. Jeżeli w ciągu trzech miesięcy od uchwalenia regulaminu Senat i samorząd studencki nie dojdą do porozumienia w sprawie jego treści, regulamin wchodzi w życie na mocy ponownej uchwały Senatu podjętej większością co najmniej dwóch trzecich głosów jego statutowego składu. Regulamin studiów wchodzi w życie z początkiem roku akademickiego. Stosownie do przepisów ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce, regulamin szkoły doktorskiej określa organizację kształcenia w zakresie nieuregulowanym w ustawie. W szczególności sposób wyznaczenia i zmiany promotora, promotorów lub promotora pomocniczego, sposób dokumentowania przebiegu kształcenia, Sposób przeprowadzenia oceny śródokresowej oraz warunki przedłużenia terminu złożenia rozprawy doktorskiej. Procedura uchwalania regulaminu szkoły doktorskiej uregulowana została podobnie jak w przypadku regulaminu studiów. Regulamin szkoły doktorskiej uchwala Senat albo Rada Naukowa co najmniej pięć miesięcy przed rozpoczęciem roku akademickiego. Regulamin wymaga uzgodnienia z samorządem doktorantów. Jeżeli w ciągu trzech miesięcy od uchwalenia regulaminu Senat albo Rada Naukowa i samorząd doktorantów nie dojdą do porozumienia w sprawie jego treści, regulamin wchodzi w życie na mocy uchwały Senatu albo Rady Naukowej podjętej większością co najmniej dwóch trzecich głosów statutowego składu tych organów. Regulamin wchodzi w życie z początkiem roku akademickiego. Procedurę zmiany tych aktów prawa wewnętrznego należy rozpocząć odpowiednio wcześnie, aby mieć odpowiedni czas na konsultacje oraz prowadzenie rozmów z osobami odpowiedzialnymi za kwestie studenckie lub doktoranckie. Należy pamiętać o uwzględnieniu interesów różnych grup, w tym w szczególności osób z niepełnosprawnościami, osób będących rodzicami, czy też tych zainteresowanych indywidualizacją procesu kształcenia. Istotne jest to, że akty prawa wewnętrznego nie mogą być sprzeczne z aktami prawa powszechnie obowiązującego, czyli przede wszystkim ustawą. W przypadku sprzeczności przepisów zawartych w regulaminie szkoły doktorskiej czy regulaminie studiów z regulacjami ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce, zastosowanie znajdą przepisy rangi ustawowej. W tym zakresie warto też wspomnieć, że na mocy artykułu siedemdziesiąt ustęp pięć Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej zapewniona została autonomia szkół wyższych na zasadach określonych w ustawie. W związku z tym wiele przepisów jest dookreślanych właśnie w aktach prawa wewnętrznego. Pamiętajcie, że znaczenie może mieć każde słowo, a nawet przecinek użyty w regulaminie. W tym zakresie zachęcamy do zapoznania się z materiałami dotyczącymi zasad prawidłowej techniki prawodawczej. Pamiętajcie ponadto, że wskazane wyżej regulaminy nie są jedynie przejawem dążenia do uporządkowania i lepszej organizacji pracy szkół wyższych. Z regulaminu studiów czy regulaminu szkoły doktorskiej wynikają również często bardzo precyzyjne, konkretne, określone obowiązki, których naruszenie może skutkować odpowiedzialnością dyscyplinarną studentów czy doktorantów. Mówią o tym wyraźnie przepisy ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce. Zgodnie z artykułem trzysta siedem ustęp jeden tej ustawy student podlega odpowiedzialności dyscyplinarnej za naruszenie przepisów obowiązujących w uczelni oraz za czyn uchybiający godności studenta. Natomiast zgodnie z innym przepisem, artykułem trzysta dwadzieścia dwa ustęp jeden tej ustawy, doktorant podlega odpowiedzialności dyscyplinarnej za naruszenie przepisów obowiązujących w podmiocie prowadzącym szkołę doktorską oraz za czyn uchybiający godności doktoranta. Rzecznicy praw.